Witam wszystkich, mamy piątek, trzeciego stycznia. Godzina dwudziesta druga czterdzieści sześć, jestem w Sieroniowicach. Właśnie dostałem informację, że transport, który będzie jechał z Kędzierzyna do Rybnika, za parę minut będzie, będzie w miejscowości Sierakowice i pobliskich wioskach. Przejeżdżał przez te wioski. Od Kędzierzyna przez Sierakowice, później przez Sośnicowice i na Gliwice. Jak widzicie, zima się zrobiła. Przed chwilą mocno sypało. Atak, można powiedzieć, atak zimy. Ja właśnie jadę zobaczyć ten transport. Będę musiał jechać na, na autostradę i zjechać w Gliwicach. Nie wiem, jak ten zjazd się nazywa. Kozłowie chyba, na Kozłowie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądał ten transport, bo nie wiem. Ale jakieś duże i ciężkie elementy. Więc jadę zobaczyć. Mam nadzieję, że drogowcy już działają i będzie w miarę posypana autostrada. Za chwilę się wszystko okaże. Taki spontaniczny vlog. Miałem już jadę do domu, ale wyświetliło mi posta o tym, że właśnie gabaryt o dwudziestej drugiej ruszył i będzie przemierzał Sośnicowice, Sierakowice. Takich transportów jest, są dwa albo trzy w roku, więc, więc jadę zobaczyć. Służba już jeździła przed opadami śniegu, soliła, ale jak widzicie, trochę mocniej popadało i, i śnieg się utrzymuje. W niektórych miejscach jest lód, więc muszę uważać. Autostrady oczywiście bezpłatne. Kieruję się na Gliwice. To jakbym jechał w prawo, to bym jechał na Górę Świętej Anny. Tam też pewnie będzie, będzie ciężka sytuacja, ponieważ ciężarówki nie będą mogły podjechać pod górę. Ale ja tam nie jadę. Jadę w przeciwnym kierunku, na Gliwice. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Chyba właśnie pług nadjeżdża. Widać, coś na światłach ostrzegawczych jedzie. A nie, jednak nie, jakiś gabarycik leci.
Gabarycik ze śmieciarką na pace, na naczepie. Ja mam opony zimowe, ale mimo tego trzeba uważać. Jak się coś będzie działo na drodze, to wam będę nagrywał. Na razie mamy takie błoto, taką ciapę. Zobaczymy, jak będzie dalej. Tam na postach widziałem, że przez Sierakowice będzie przejeżdżał o dwudziestej czwartej, więc zobaczymy. Jest dwudziesta druga pięćdziesiąt. Bo ten, ten gabaryt też jedzie bardzo powoli. A teraz z powodu tych opadów śniegu może być jeszcze większe opóźnienie. Jak czytałem, rondo od, od, Siera, od Sośnicowic w stronę Kieńierzyna jest już zamknięte. Tam w ogóle jest droga cała zablokowana. Ja będę jechał od strony Gliwic, więc nie wiem, czy nie będę musiał jeszcze dłużej czekać na ten gabaryt. Ale to się wszystko okaże. Chyba że później gdzieś tam jakimś bokiem, bokiem przejadę. Przejadę bokiem, żeby ominąć ten zamknięty odcinek i wjechać z jakiejś drogi bocznej, żeby go szybciej zobaczyć. Ale najbardziej mnie ciekawi przejazd przez, przez Sośnicowice, bo tam są ronda i wąskie uliczki w mieście. Nawet nie wiem, czy pojedzie jeden zestaw, czy więcej, bo yy, nie miałem czasu tam dokładnie czytać i jaka tego waga jest. Później zobaczę w artykule. Opady śniegu są zapowiadane na całą noc. Jest temperatura już na minusie, więc zobaczymy, co to rano będzie. Ile tego śniegu nasypie.
Właśnie jestem. Jestem właśnie w Sierakowicach. Piloci zamknęli drogę, nie ma przejazdu. Dowiedziałem się od pilota, że jest tu mostek, który jest wzmacniany dla przejazdu tego olbrzyma, olbrzymiego ładunku. Wzmacniają most. Gabarytu jeszcze nie widać. Jest jeszcze pomiędzy Sierakowicami a Kinierzynem. Bardzo powoli jedzie, warunki nie sprzyjają. Śniegu napadało. No i właśnie panowie wzmacniają mostek, żeby się nie zerwał. Ładunek waży bodajże trzysta ton. Nie wiem dokładnie.
Transporty właśnie przejechały przez Sośnicowice. Ja teraz ich nie mogę wyprzedzić, więc jadę drogimi, drogami bocznymi, żeby być przed nimi. W Sośnicowicach na rondzie. Muszę jechać dookoła. Bojszów. Przez Bojszów, później Łany Wielkie. Takie koło muszę zrobić. Ale jest to jedyna droga, żeby ich wyprzedzić. Oni teraz stoją, coś tam regulują, regulują wysokość. Mam nadzieję, że ich dogonię, że będę przed nimi na rondzie. Są to dwa zestawy. Jest ślisko, więc muszę bardzo uważać na tych drogach bocznych. Jest już godzina pierwsza dwadzieścia. Jeszcze nagram, jak będą przejeżdżać przez rondo w Sośnicowicach i później pojadę do domu. Tak jak widzieliście, przed nimi właśnie własna solarka jechała, która została specjalnie wynajęta do tego transportu, żeby sypała, żeby, żeby ciężarówki miały dobrą przyczepność, bo jeden ładunek waży około trzystu ton. Druga ciężarówka go pcha, ten pierwszy zestaw, popychacz, bo sam ciągnik, jeden ciągnik by nie wystarczył, żeby uciągnąć taki duży ciężar. Dokładnie ile ton to ma, to będę wiedział jutro, jak zobaczę te wszystkie artykuły. Dużo ludzi było, któro, który, którzy nagrywali. Parę dronów też było. W pierwszym zestawie była pani reporter, prawdopodobnie z telewizji, bo miała taką kamerę telewizyjną i też nagrywała z, z kabiny.
Za czterysta metrów. Skręć w prawo.
Firma M T D Skuratowicz. Piloci byli też, też z firmy Hemspet. No i jadę. Zobaczymy, czy ich dogonię, czy nie.
Zobaczymy, jak im to pójdzie.
Skręć w prawo.
Jak im to pójdzie na tym rondzie. Bo najpierw muszą pokonać wzniesienie, a później to rondo. To rondo też ma przechył, więc zobaczymy, jak dają sobie radę, ale to już są profesjonaliści. Normalnie ludzie śpią, większość ludzi śpi, a ja jeżdżę po nocach i nagrywam gabaryty. Przejazdy gabarytów, jak widzicie, tu jest pług, tu jechał, odśnieżył i posolił. Więc może pojadę sobie tym pasem. Na razie opadów śniegu nie ma, ale mają jeszcze nastąpić.